Kolejna technika, której się dzisiaj nauczymy, to jest zupełna nowość, tego nie robiliśmy nigdy na lekcjach. Uderzenie Seiken Awasetsuki. Jest to uderzenie, połączenie dwóch uderzeń pięścią, z tym, że jedna idzie na górę, druga na dół, ale ta jest na dole odwrócona. Pięści muszą być w jednej linii. Jedna na górę, druga na dół. Tak jakbyśmy złączyli pięści, kciuki by się tutaj dotknęły. To jest uderzenie Seiken Awasetsuki. Wracają ręce i teraz druga strona. Prawa ręka idzie na górę, lewa w dół, z tym, że jest odwrócona pięść. Na razie zrobimy powoli 10 razy. Ic. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. Pamiętajcie, że znowu ręce wracają pod pachy i odwracają się w ten sposób. I teraz szybciej. Raz jedna, raz druga strona. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. Pamiętajcie, uderzenie Seiken Awasetsuki. Os.